Dostałem bukiet tych kwiatów.
Siema w pierwszym odcinku z Dragon Escape'a. Tak, Dragon Escape'a, Dragon Escape'a. Dobra, przecież gramy. Dobra, ja zrobię cięcie, bo przynuda nie będzie takim czekaniem na arenę. To spotykamy się za chwilkę. Dobra, już jesteśmy na arence. Ty serwer dla non-premium, no premium. Każdy może wejść. IP serwera będzie w opisie, mówię wam, bardzo fajny. Dobra, biegniemy. Ja od razu mówię, słaby jestem w parkurze. Dobra, pooglądamy sobie, jak inni skaczą. A, jakiś easy spadł. Dobra, creep jakiś. Biegnie creep. 987.pl biegnie se. Ha, easy cel. Piszą tam. Dobra, Grubsonek, Grubson, Grubsonek. Ej, ej, czekaj na mnie, dawaj mi autograf. Dobra. Ha. Ha. Mówię wam, bardzo fajnie oni zrobili takiego smoka, zaraz będzie. I dam da da dam dam da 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 da. Nie no, fajnie, naprawdę. Dawajcie lajka. I piszcie komentarze, czy jest fajny smoczek, czy nie. Dobra, spotykamy się na następnej arence. Dobra, już jesteśmy i to tym razem inna jest. Dobra. Za 30 sekund. Dobra, nagrywam. 2, 1. Go, go, Power Ranger. Oh my god. Oh yeah. Ja raz tylko wygrałem, od razu mówię w tym. Nie jestem w tym najlepszy. Taki gościu bardzo dobry, nie wiem jak on ma tam. Ładam, Wadam, czy jakoś tam. Dobra, biegnie. Nieźle mi idzie jak na początek.
Biegnij, biegnij, Wilks. Biegnij. Do piec. Szybko. Jezus! Co to było? Dobra, czekaj. Jakiś gościu inny skacze se? Czy nie? Nie. Jakiś był. A ja wiem kto. Dobra, już nie będę cięcia robił. Albo dobra, zrobię, bo tylko zajmuję. Dobra. Dobra, jesteśmy już. I to jest ta sama arenka, co przed chwilą. Bardzo ładne miejsce, ja bardzo lubię tędy skaczę. O tak, o. O! O! No. <laughs> Takie trollololo. <laughs> Nie. Trollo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 l. Nie no, dobra. Heheski. xlmine.pl. Szybciej. Tu przez mi się pisze B. W. H. Wow. Ale też można tak pisać. Dobra, nagrywa. Nagrywa. 1. Go. Oh my god, nie, ja muszę być pierwszy. Spadł w gnoja jedne. Jaki lag, widzę, że wiem, że się cofnę pewnie. O nie. No i wiedziałem, i wiedziałem, i gdzie, o Boże. Jaki lagus. Boże. Dawaj, gościu. Dawaj, dawaj. Baby, baby, dawaj już. Gdzie on poszedł? O lol. O, nie, biegnie tu, biegnie. U, gdzie on biegnie? U. O lol, gościu, dajesz, dajesz. My God. Dajesz, gościu. A, już nie zdążysz. Smoczek ci budynek rozwali. Ha, wiedziałem. Może żyjesz. Żyjesz, gościu? Halo, halo, żyjesz? O nie, nie, nie. Goodbye. <gasps> Dobra. Jeżeli odcinek się spodobał, oczywiście łapka w górę. W górę, w górę. I subskrybuj, i komentuj, i na razie. Do następnego odcinka w Dragon Escape. Pa!